Czy to będzie najgorszy sezon dla Zielonego Ninja? No, być może tak. I co ja mam tutaj na myśli? Oczywiście kumulację problemów i wszystkich rzeczy, które dotyczą ściśle Lloyda, a no niestety będą miały swoje, można powiedzieć, wyładowanie, kumulację właśnie w sezonie trzecim. Pierwszą rzeczą są wizje, które przecież cały czas mu towarzyszą. Wizje, które mimo wszystko są dużym obciążeniem zarówno psychicznym, jak i fizycznym, co widzieliśmy choćby w drugim sezonie, szczególnie w pierwszej jego części, jak bardzo Lloyd sobie z tym nie radził, jakie miał przez to problemy. Jak już o tym mowa, to warto wspomnieć o jego tak naprawdę kondycji psychicznej, która pomijając fakt, że była już wtedy niestabilna, tak teraz może być jeszcze bardziej przez choćby ciągłe obwinianie się ze względu na stratę Arina, który odszedł w dodatku do jego największego przeciwnika na ten moment, do Rasa, więc to też może być właśnie taki kolejny minus, że będzie się obwiniał, że będzie właśnie czuł się winny, że to wszystko przez niego się stało, że on zawiódł Arina, a jednocześnie także Sorę, która przecież cierpi po stracie przyjaciela. Także takie problemy również mogą się nawarstwiać i to mi się podoba w Powstaniu Smoków, szczególnie w drugim sezonie, że właśnie na problemy psychiczne też została tutaj zwrócona uwaga. I kolejna rzecz, jaka się z tym wiąże, to oczywiście powrót Morro, z którym Lloyd no raczej dobrych wspomnień mimo wszystko nie wiąże. Tak naprawdę to wiąże z nim same najgorsze. W końcu był opętany, musiał robić okrutne rzeczy i on to wszystko pamięta. To uczucie ciągle mu towarzyszy. Gdyby jeszcze na przykład wróciła Harumi, to już w ogóle by było, a pamiętajmy, że taka szansa też istnieje. Może nie jakaś wielka, ale też istnieje, a Morro wróci na pewno i nieważne, czy będzie dobry, czy będzie zły, Lloyd w pewien sposób i tak tą jego obecność będzie odczuwał inaczej niż inni. I taka najbardziej oczywista rzecz, no to zagrożenie, jakie mamy w trzecim sezonie. Zakazana piątka, która sama w sobie jest bardzo potężna i już z nimi ninja mogą mieć naprawdę przeogromne problemy, nie mówiąc już o Kiełogrzmocie, który przecież w końcu musi zostać uwolniony. Przypomnijmy, że jest to bestia, która mogła być smokiem źródła, bestia, która pokonywała oni i żywiła się ich duszami, które jednocześnie dodawały jej sił. I tak naprawdę każda inna dusza sprawia, że Kiełogrzmot staje się silniejszy. Więc wyobraźcie sobie, jak duża odpowiedzialność ciąży na Lloydzie jako liderze drużyny. Jako na tym, który tak naprawdę odpowiada za wszystko, za całość, żeby to się trzymało kupy, żeby im misje wychodziły, plany i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko odpowiedzialność ogromna i no bardzo duże wyzwanie przed Zielonym Ninja. Dlatego jeśli to wszystko sobie podsumujemy, Lloyd naprawdę nie ma w ostatnim czasie łatwego życia i tak naprawdę im głębiej w las, tym staje się ono trudniejsze i zobaczymy, czy sobie z tym wszystkim poradzi.